Widzowie, jest apokalipsa zombie. Boję się. Idę do sklepu. Nazbierać. Widzowie, widzieliśmy nowe. Pomoc. Będę udawać? Boję się. O, chlebek! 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 Pan chlebek! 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 Ej, widzicie, jak to realistycznie wygląda? Ostatnio? Jak to realistycznie wygląda? Pizza! Pizzy! W końcu... <gasps> Kanapka? Czy mi się widziało? Czy kanapka to jest? Widzowie, ale mega fajnie. Dobra, widzowie, ale teraz ja się boję, bo apokalipsa zombie jest. Bo jestem sama na serwerze i nie bo... Ja jestem z kimś na serwerze. Boję się, będę od zombie uciekać, uciekać, uciekać. No, gdzie? O, czy też się zrobię? Automat. Widzowie, boję się. Jestem z kim na serwerze.
No czekaj, ja zrobię chłopaka.
Zapisz sobie tego skina.
Wiem. Go, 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 go.
Solo. Okej, lecimy samolot. Palimy grube lolo, wódka pije solo. Okej, lawno się, lecimy w samolocie. Palimy grube lolo, wódka pije solo. Ej, wyjdziemy gdzieś z psem, jestem na dwór.
Dzisiaj?
No.
No, wyjdziemy.
Ale jest już prawie szesnasta.
To poproś mamę, żebyś została. Chociaż do tej osiemnastej.
Nie, nie do osiemnastej.
Siedemnastej.
Nie. Boję się. Sama iść.
Odprowadzę cię.
Nie, twoja matka nie ma.
A, a ja cię odprowadzę. Ale ja...
Mogę ja ci zrobić chłopa?
Hmm.
Ale proszę, będzie fajne.
Dobra. Nie umiesz się obsługiwać, ale ok.
E?
<laughs> Tylko patrz, co piszesz.
E?
Hat.
Słuchaj.
Kurde, nie tu.
I to sobie wybierz.
Ale ja to. A zobaczę to.
A zobacz to!
To, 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 to.
A zobacz to!
O. E.
O, ale esa. Sringa.
Nie nagrywaj. Hat.
Przepraszamy. W ogóle mega przepraszamy. Wtedy na tamto nie zwracać uwagi. Bye bye. O mega, co się stało?
Eee, ała moja głowa.
Ha, halo, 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 halo.
Ała moja głowa.
Wow, co się z tobą stało?
Ała.
Nie? Nie, zombie.
Nie, nie jestem zombie. Dziękuję.
No to musisz dać tuli.
Co muszę dać?
Tuli, tuli.
Tuli tuli?
Tak.
To poczekaj.
Po tuli wtedy mnie... Jak mnie ugryziesz, to znaczy, że jesteś zombiakiem. Dawaj tuli.
Czekaj.
Tuli, tuli, tuli. O tak to wygląda. Ja, a jak to słodko wygląda. Syringa. Dobra, już! Jest dzień. A może... Dobra, poczekaj. Zrób sobie dom.
No i tak w nocy będę jeszcze zombiem.
Co? Idę po jakieś lekarstwo.
Profesor, który się bardzo mocno ukrył, dał mi taki bardzo mocny lek, na którego w nocy jestem zombie, a, a w dzień jestem normalny. Mogę ci pokazać jego kryjówkę.
Okej.
To chodź za mną.
Widzowie, mój kolega musiał iść do sklepu, ten, który się zamienił w zombie. I tam powinno być... Przygotowałam śliwę. To oczywiście nie... Tak. W ogóle patrzcie, czego się nauczyłam. Robić tak? Nie tak. O, nie żyje. To jest. Dobra, widzowie, to jest dopiero... Jutro będzie part dwa, ale jeszcze zaczynamy. Dobra, idziemy.
Dobra, widzowie, ja boję się mega. Najpierw to będę się przygotowywać. Gdzie to? Gdzie ja jestem? Dobra. W ogóle widzowie. Dobra, widzowie, ja rozpędzę się najpierw. Widzowie, przyspieszcie sobie to. Dobra, widzowie! Wbiegam tam! Dobra, biorę jedną siekierę. Oddawaj tabletki!
Ha, to są najlepsze.
<laughs>
Co ty tu robisz? Wyjdź stąd!
Oddawaj tabletki!
Nie, nie dam!
Oddawaj!
Nie!
Chodź tu!
A!
Chodź tu! Chodź tu! No i wypal, oddawaj tabletki. Dobra, strzelam z ciebie! <laughs> Dobra, zabijam też tabletki te. Dobra, idę do niego. Widzowie, a to koniec tego odcinka. Jutro będzie part dwa. Pamiętajcie, subskrybujcie. Pa! A występowało cztery osoby wtedy. Ja i mój kolega.
I profesor i zombie.
Tak.
To i to na tyle. Jutro będzie part dwa.
Pa!